Dzień dobry, dobry wieczór, witam Państwa. Piątek, piąteczek, wszyscy zajmują się przyjemniejszymi rzeczami niż to takie naukowe spotkania, ale chcę powiedzieć, że postaram się wziąć pod uwagę ramy czasowe, żeby to nasze spotkanie nie przekształciło się w dwudniowe spotkanie integracyjne z hotelem i Wyszynkiem, bo no przecież jeszcze kilku kolegów jest po mnie. Proszę Państwa, można powiedzieć tak, że dwie książki dzisiaj, czy trzy książki nawet mamy przed sobą. Mamy książkę też, książkę album Matka Boża Adama Bujaka i pani Joli Sosnowskiej, a jednocześnie Roztrzaskane lustro. I tak sobie myślę, że jakiś tam palec Boży zetknął te dwie pozycje, no bo czy bez Matki Bożej, czy Matki Boskiej moglibyśmy się w ogóle przeglądać jakimś lustrze i w tym lustrze widzieć złość, pogardę, ale i radość, wstyd, piękno, brzydotę? No chyba nie, prawda? W roztrzaskanym lustrze nic się nie da zobaczyć, jak słusznie pan profesor Roszkowski powiedział. To jest chyba coś gorszego niż krzywe zwierciadło, bo w krzywym zwierciadle mamy świadomość, że albo nas to rozśmiesza, albo nas to przeraża. Natomiast w roztrzaskanym lustrze tych emocji, tych wartości nie widzimy. Ale żeby to nie było tak pięknie wszystko i tak, bym powiedział, sympatycznie, to ja chciałem powiedzieć coś o tych, którzy książki wydają i książki piszą. Otóż pięćset lat temu, proszę sobie wyobrazić, Erazm z Rotterdamu napisał w swojej pochwale głupoty, kto należy do trzódki głupoty, kto należy do jego trzódki. Otóż do mojej pisał tak, do mojej trzódki należą dalej ci, którzy wydając książki, za sławą uganiają się nieśmiertelną, a choć oni wszyscy bardzo mi, głupocie, wiele winni, to jednak najwięcej ci z nich, co papier zasmarowują czystymi bzdurami. Bo ci, co piszą tak uczenie, a, aby wytrzymało to osąd niewielu mężów uczonych, ci mi się wydają raczej godni politowania niż szczęśliwi, jako ludzie mianowicie, którzy się bez ustanku dręczą. Dodają coś, zmieniają, skreślają, znowu dopisują, powtarzają, przerabiają, pokazują innym, odkładają przez dziewięć lat, nigdy z siebie niezadowoleni i za tak wysoką cenę, za tyle czuwania po nocach, za brak snu, Snu rzeczy przecież najmilszej ze wszystkiego. Za tyle potu, tyle jest utrapień. Kupują tą nieuchwytną nagrodę, jaką jest sława, którą i tak zdobywa bardzo niewielu. Dodajcie do tego szkodę na zdrowiu, utratę urody, cieknące oczy albo nawet ślepotę, biedę, zawiść, naokoło obmawianie, odmawianie sobie przyjemności, zbyt prędką starość, przedwczesną śmierć i co tam jest jeszcze tego wszystkiego. I taki mędrzec uważa, że warto tyloma udrękami okupywać to, żeby go pochwalił jeden i drugi, inny taki z kaprawymi oczami. A przeciwnie, o ile szczęśliwsi ze swoimi bredniami takimi jak mój pismak, co się po nocach nie natęża, ale co mu tam do łba strzeli i co mu ślina na język przyniesie, choćby to było ubzdurzenie, to sobie raz, dwa na bazgrze z małą, bo tylko papieru stratą i wie przy tym, że im większa brednie, im większe brednie popisze, tym więcej ludzi, to, to znaczy wszyscy głupcy i nieuki go pochwalą. Otóż to jest przecież jednak szydercze, ale w dużej mierze przecież prawdziwe, bo dzisiaj w ogóle ktoś, kto obcuje z książką, jest już intelektualistą. To nie trzeba być Erazmem z Rotterdamu dzisiaj, żeby uchodzić za intelektualistę, za elitę, można powiedzieć, elitę jakąś duchową, kulturową. Tak wiele jest wokół nas tej głupoty wszechpotężnej, otaczającej. Pan profesor o tym pisze, pisze od strony cywilizacji, że te, ten element jakby upadku, on się wiąże przecież z tą rozrastającą się poczuciem bezna, beznadziei, głupoty, chamstwa, brzydoty, no właściwie można powiedzieć takiego upadku rzeczywiście, upadku cywilizacyjnego. Proszę Państwa, mój te, te, ten mój temat spotkania, prelekcji miał być, czy finanse i bankowość bez etyki i moralności mogą zagrozić naszej cywilizacji. Ja myślę, że nie mogą, tylko skutecznie szkodzą i jesteśmy na dość zaawansowanym etapie niewątpliwie. Papież wielokrotnie, polski papież i kolejni papieże powtarzali, że bożek pieniądza czyni społeczeństwo nieludzkim i niesprawiedliwym, a świat czyni chorym, chorym na samotność, na egoizm. Proszę Państwa, czy ze względu na nasze chrześcijańskie korzenie maksymalizacja zysku nie powinna być tym głównym czy jedynym wyznacznikiem rozwoju biznesu, finansów?
Czy też nie? No, równie chyba ważny musi być nie tylko właśnie ten cel osiągany, ten port, do którego płyną, płyną finansiści, ekonomiści, bankierzy, teoretycy finansów, ekonomii, ale również chyba sposób, jaki działają, czyli sposób, jaki płyną do tego celu, jaki go osiągają. No, wbrew temu, co jednak nam serwuje non-stop, coraz bardziej, bym powiedział, zdemoralizowane media, coraz bardziej zakłamane, pogubione, głupie elity, elity polityczne, biznesowe, duchowe, kulturowe, no wydaje się, że jednak chciwość wcale nie jest taka dobra. No, jakbyśmy nie lubili tego naszego sympatycznego aktora Leonardo DiCaprio, film, w filmie Wilk z Wall Street właściwie można powiedzieć, można go jeść łyżkami, no ale jednak wydaje się, że jednak to uczciwość jest dobra, a nie chciwość. No, prowadzenie biznesu, ekonomia e, współczesna, one powinny zawierać elementy moralne, etyczne. To nie musi być rozłączne. Moralność, etyka, finanse, bankowość, ekonomia. Choć bardzo często tak jest, tak było i prawdopodobnie nadal tak będzie. No, bo czy moralne, etyczne z punktu widzenia te, tej cywilizacji chrześcijańskiej, łacińskiej jest tworzenie jakby całych pokoleń skazanych na niewolnictwo finansowe, niewolnictwo zadłużenia, długów nie do spłacenia. Czy moralne, etyczne z punktu widzenia naszej cywilizacji jest to, że jeden procent populacji ludzkości posiada pięćdziesiąt procent właściwie całego światowego majątku? Że dzisiaj największe pieniądze zarabia się na krachach, na kryzysach sztucznie wywoływanych. Czy takie kategorie ekonomiczne jak zysk, popyt, marża, dywidenda, czy takie kategorie możemy zastąpić wartościami takimi jak zaufanie, współdzielenie się, uczciwość, sprawiedliwość, sprawiedliwy podział, miłość bliźniego, wrażliwość na biedę? No to, to są trudne pytania. My żyjemy dzisiaj w czasach właściwie upadku nie tylko tej cywilizacji zachodniej, o której pisze pan profesor Roszkowski, ale w ogóle również w czasach upadku, powiedział, tradycyjnej ekonomii, czy tradycyjnych fundamentów teorii ekonomicznych. No mamy przecież cykliczne procesy, cykliczne kryzysy bankowe, mamy właściwie mega spekulacje, mamy wojny walutowe, wojny handlowe, oszustwa, manipulacje księgowe, bilansowe. Mamy mega już korporacje, które są silniejsze od wielu państw. Mamy gigantyczne różnice majątkowe, które się, są znacznie większe niż w średniowieczu, w systemach feudalnych.
Oczywiście jest pytanie, czy te nowe propozycje, które się pojawiają, te eBaye, Ubery, streetbacki, fintechy, jak co byśmy tam jeszcze nie wymyślili, czy one będą lepszym rozwiązaniem? No, też są poważne wątpliwości. Wydaje się, że biznes, ekonomia, bankowość powinny być w konwencji cywilizacji łacińskiej, chrześcijańskiej jednak prorodzinnym. Powinny być prorodzinne, prospołeczne. One powinny uwzględniać aspiracje i potrzeby narodów, a nawet lokalnych wspólnot, że muszą budować partnerstwo, lojalność, uczciwość, rzetelność, a nie tylko wojnę, wyzysk, podstęp, oszustwo, spekulacje, manipulacje czy, czy niewolę za długi. Proszę Państwa, zysk, EBITDA, E B I T nie jest oczywiście kategorią moralną, czyli ten zysk przed opodatkowaniem nie jest kategorią duchową, ale sposób, metoda tworzenia owego bogacenia się ma i powinna zawierać aspekty etyczne. Nie może być sukces binans-, biznesowy, finansowy osiągany w sposób haniebny, w sposób przestępczy, kosztem milionów ofiar, cierpienia setek tysięcy ludzi. A to jest przecież powszechne zjawisko. Oczywiście mamy kodeksy etyczne, mamy, mamy oddziały compliance w, w wielkich firmach, koncernach, bankach, mamy ład korporacyjny, mamy zasady współżycia społecznego i tak dalej, i tak dalej. I niewiele z tego oczywiście wynika. Bo bez, bez tej moralności ludzi biznesu, bez tego, bez tych sumień ludzi biznesu, o których mówił Jan Paweł drugi, tak pięknie polski papież, że jeśli Europa chce przetrwać, ja bym powiedział, jeśli, jeśli cywilizacja zachodnia chce przetrwać, to sumienia przywódców, sumienia establishmentu, sumienia również ekonomistów, bankierów muszą być wypalone jak og-, jak cegły w ogniu Ewangelii, bo wtedy ten świat przetrwa, Europa przetrwa. Jeśli nie, będziemy jednak chyba świadkami tego, o czym pisze pan profesor. Oczywiście to zna-, to oznacza również, że trzeba przywrócić właściwe znaczenie słowom. Słowom i czynom, czynom, ale przede wszystkim słowom, to o czym też pan profesor przed chwilą mówił, takim słowom jak prawda, wiara, dobroć, przyzwoitość, uczciwość, ale jednocześnie głupota, kłamstwo, podstęp, oszustwo, złodziejstwo. Oczywiście nie ma czegoś takiego jak moralność biznesu, jak etyka banków, ale powinna istnieć moralność biznesmenów, etyka bankierów, ekonomistów. A przecież byli tacy filozofowie, ludzie pióra, jak dystrybucjoniści, jak Chesterton, wielki przyjaciel Polaków, który zwracał na to uwagę.
Wydaje się, że te etyczne standardy moralne winny dotyczyć wszystkich dziedzin naszego życia, aktywności, również biznesowej. No oczywiście mówi się, że światem rządzi pieniądz. Mnie się wydaje, że to trzeba troszkę inaczej dzisiaj postawić to, ten temat, że to nie tyle pieniądz rządzi światem, co światem rządzą ludzie, którzy mają pieniądze. I dlatego możemy moim zdaniem wymagać pewnych zachowań etycznych, moralnych, jeśli chodzi również o sferę finansów czy bankowości. Otóż to, co Adam Smith światu zostawił po sobie, mówił, że pewien monstrualny, bym powiedział, przesąd, który był żywiony przez Adama Smitha, że zgodnie z którym opatrzność tak stworzyła świat, aby ludzie mogli osiągać szczęście za sprawą własnego egoizmu. Co oznacza, że Bóg weźmie sprawy we własne ręce i pokieruje wszystkim w dobrą stronę, jeśli tylko ludzie zdołają być wystarczająco źli. Intelektualiści tamtych czasów nauczali bezdyskusyjnie i dogmatycznie, że gdy tylko wszyscy zaczną swobodnie kupować, sprzedawać, pożyczać, wyzyskiwać, wyrzucać na bruk oraz w praktyce swobodnie oszukiwać i kraść, to ludzkość nareszcie stanie się szczęśliwa. No niestety zwyczajny człowiek bardzo szybko odkrył, zrozumiał, że te szczęśliwości czasem kończą się w slumsach, czy w kolejnych krachach, czy kryzysach, czy utraconych dorobku całego życia. No słowem tam, gdzie, gdzie go przywodzono i zostawiono samemu sobie. Tak pięknie i mądrze pisał Gilbert Chesterton o, tej, w tych, o tych kwestiach. Dzisiaj doszliśmy do pewnego obłędu zupełnie w sferze finansów gospodarczych i bankowości. Proszę sobie wyobrazić, że nie, nie tak dawno, kilka miesięcy temu, w czasie Ligi Koszykarskiej, jeden z koszykarzy amerykańskich z firmy Duke, gdy pękł mu but firmy Nike, temu koszykarzowi akcje spadły na giełdzie o dwa procent, czyli o miliard dolarów po tym, jak ukazało się zdjęcie tego pękniętego buta firmy Nike. Moim zdaniem te neoliberalne, wszystkie globalistyczne teorie ostatnich dziesięcioleci, oni one poczyniły tak ogromne szkody i tak wielką demoralizację, deprawację, że ten, ta bajka o tym, ta pragmatyczna bajka o tym, że istnieje ta niewidzialna ręka rynku, tylko tak się składa, że mało kto tą rękę widział, natomiast wielu widziało, wielu widziało ofiarę tej niewidzialnej ręki rynku.
Czy ta druga wersja von Hayeka, który mówił, że no tam jakby to nie było źle, to wszystko tam dąży do równowagi, no to widać, że po kolejnych kryzysach bankowych, że słabi okazują się być jeszcze bardziej słabi i zadłużeni, bogaci jeszcze bardziej bogaci, bardziej bezwzględni. Coraz mniej mamy Janosików i Robin Hoodów, coraz więcej Rothschildów, Sorosów i, i Macronów, o którym tu już żeśmy dzisiaj mówili. Ta deprawacja, moim zdaniem, umysłów przedstawicieli wielkiego świata finansów, bankowości, biznesu, wielkich koncernów poszła tak daleko, że ostatnio mieliśmy do czynienia z takim przykładem, kiedy niemiecki szef koncernu Volkswagena, Herbert Diess, pozwolił sobie na taką parafrazę, mianowicie na jednym z przemówień powiedział EBIT macht frei. EBIT, czyli zysk, prawda? Zysk operacyjny. Zestawił z hasłem no, powszechnie nam znanym Arbeit macht frei, które wisi na bramie obozu koncentracyjnego w Auschwitz. No, rzekomo on chciał tylko podkreślić tą rolę, znaczenie zysku operacyjnego, prawda, i tak dalej, i tak dalej. To tym bardziej groźnie i dwuznacznie brzmi, bo przecież wiemy, że fabrykę Volkswagena w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku osobiście kamień węgielny wbudowywał Adolf Hitler. To był przecież, to było auto na tamte, na, na tamte czasy. Proszę Państwa, pomału już kończąc, powiedzieć tak, no, nawet jeśli posiadamy dużo pieniędzy, a wśród ludzi, którzy piszą te książki, to jak mówił Erazm z Rotterdamu, nie jest powszechna historia, bo fortuna kocha głupich przede wszystkim. Nawet jeśli posiadamy dużo pieniędzy i innych dóbr materialnych, to powinniśmy się uważać tylko za, no, w pewnym sensie zarządców tych pieniędzy, prawda, nie ich właścicieli, bo przecież jakby tego nie patrzeć, nie da się tego zabrać na tamten świat wszystkiego. E, e, Oczywiście są dzisiaj tacy ludzie, którzy twierdzą, że to oni tworzą ten porządek świata, że to oni są podstawą cywilizacji. Ludzi, którzy żyją w dobrobycie, ale jednocześnie w kulturze egoizmu, konsumpcjonizmu, którzy nie dostrzegają ludzi ubogich, ludzi słabych, ludzi zagubionych, ani tym bardziej nie potrafią wyciągnąć ręki do tych słabszych. Takiej, nie, nie mają sobie tego ducha, bym powiedział, nie tylko dobroci, ale i ducha mądrości, żeby zrozumieć tych, którzy zostali w tym marszu. Moim zdaniem potrzeba innej logiki życia, również w świecie finansów, żeby przestrzegać, żeby nie wyłącznie mówić o postępie, o nowoczesności, o nowych technologiach, ale powrócić do wartości, na których jest założona ta cywilizacja zachodnia i stawiać również w finansach czy bankowości na człowieczeństwo, prawość i sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.